Miesiąc po tamtych wydarzeniach agentka N C A Lucy Kuo przyleciała do Empire City, by spotkać się z Elektrycznym Człowiekiem, przebywającym wówczas na obszarze Argent Square. Kobieta doskonale wiedziała o bestii, jak i jej destrukcyjnej naturze oraz nieuniknionym przybyciu. Dlatego podzieliła się z protagonistą informacjami na temat swego kontaktu z doktorem Sebastianem Wolfem, który niegdyś wraz z Kesslerem pracował nad kulą promieni. W obliczu zbliżającego się zagrożenia Kuo powiedziała, że jest możliwość zwiększenia mocy Cole'a, wobec czego protagonista wyraził zgodę na udanie się do miasta New Marais, gdzie ów naukowiec właśnie przebywał. W podróży tej miała mu towarzyszyć między innymi agentka, jak i jego najlepszy przyjaciel Zeke. W dniu, w którym miała się odbyć podróż, nieoczekiwanie pojawiła się bestia. Cole zdecydował się skonfrontować z potworem. Niestety pojedynek zakończył się remisem. W wyniku tej konfrontacji zarówno protagonista, jak i bestia całkowicie opadli z sił. Poturbowany Cole został wciągnięty na pokład i tymczasowo udzielono mu pomocy medycznej. Przebudziwszy się, McGrath spostrzegł siedzącego Zika, a obok niego telewizor, w którym transmitowano upadek Empire City z ręki bestii. Istota ta zdołała w jakiś sposób się zregenerować i doszczętnie zniszczyć całe miasto. Wstrząśnięty tymi wydarzeniami, McGrath postanowił stać się silniejszym, żeby być w stanie pokonać potwora. Po dotarciu do miasta przez bagna, Cole spotkał się z doktorem Sebastianem Wolfem, który opracował urządzenie zdolne zabić bestię. Nazywało się Inhibitor Pola Promieni, w skrócie I P P. Potocznie można było to też nazwać antykulą promieni, ponieważ nie dawała mocy, ale je odbierała. Aby jednak urządzenie zadziałało, Cole musiał mieć więcej mocy, dlatego potrzebował specjalnych rdzeni wybuchu, które mogły zwiększyć jego zdolności. McGrath w czasie całego swojego pobytu w New Marais był oczerniany przez przywódcę milicji Josepha Bertranda, nazywając go diabłem. Zatwierdził, że zgładzi go i innych ludzi posiadających podobne zdolności dla dobra całego miasta. Podczas pościgu za szefem milicji okazało się, że doktor Wolf został przez niego porwany, ale niestety próba ratunkowa zakończyła się niepowodzeniem, przez co Wolf zginął, a Kuo została porwana przez funkcjonariuszy. Zaś Cole'owi udało się wtedy przeżyć. Podczas poszukiwań agentki Kuo, protagonista wyruszył na bagna, bo jego przyjaciel dowiedział się, że ponoć jest tam jakaś dziewczyna, która uciekała przed linczem. W czasie szukania doszło w pobliżu do niewielkiej eksplozji. Przypuszczając, iż w zamieszaniu może uczestniczyć Kuo, protagonista prędko podążył w jego kierunku. Cole wkroczył na zamglony teren, gdzie odnalazł mnóstwo ciał poległych milicjantów. Po krótkim czasie zaczął odczuwać czyjąś obecność. Wnet, zupełnie znikąd, na miejscu zdarzenia pojawiła się tajemnicza kobieta, regularnie teleportując się z jednego obszaru na drugi.
Chwilę później zdołała ona przygwoździć McGratha do ziemi. Kobieta jednak powstrzymała się od zadania mu ciosu, gdy postrzegła jego twarz. Zdając sobie sprawę, z kim ma do czynienia, napastniczka natychmiast wycofała się, podczas gdy Cole był gotów ją zaatakować. Przyznawszy się, iż jest jego fanem, kobieta pokazała Cole'owi trzymany rdzeń wybuchu, który przechwyciła od jednego z milicjantów. Okazało się, że posiada podobne zdolności co protagonista, tylko że jej mocą był napalm. Wyjaśniwszy swoje imię, Nix zaprowadziła go z powrotem do miasta. Po pewnym czasie udało się odnaleźć Kuo. Okazało się, że była uwięziona w tajnym podziemnym laboratorium, gdzie prowadzono nad nią badania, które miały na celu wypełnieniu jej bliżej nieokreśloną substancją. Na szczęście protagoniście udało się ją uwolnić i zabrać ze zlodowaciałego pomieszczenia. W trakcie ich ucieczki liczne obiekty podobnych badań zdołały się wybudzić i wydostać razem z nimi na powierzchnię. Po tamtych wydarzeniach okazało się, że u Kuo rozwinęły się podobne zdolności co u Cole'a, tylko że ona potrafiła panować nad lodem. Po krótkim treningu Kuo nauczyła się panować nad swoją mocą i postanowiła dalej pomagać protagoniście. McGrath w czasie swojego pobytu w New Marais poznał rebeliantów, którzy sprzeciwiali się Beltramowi i jego milicji. Postanowili razem go pokonać. Kiedy Cole zdecydował się ostatecznie z nim skonfrontować, okazało się, że tak naprawdę to on był odpowiedzialny za stworzenie potworów terroryzujących całe New Marais i sam przeistoczył się w wielkiego behemota. Podczas starcia dołączyli do niego rebelianci oraz Nix i Kuo. Wspólnymi siłami udało się pokonać Beltrama. Po pewnym czasie bestia przybyła do New Marais, jednak nieoczekiwanie zniknęła. Cole po tamtych wydarzeniach spotkał nieoczekiwanie Johna White'a, wspólnika z czasów pobytu w Empire City. Były agent N C A przytoczył McGrathowi przebieg swojego odrodzenia. Pojąwszy, że mężczyzna nie jest duchem ani iluzją, Cole dowiedział się, że on też posiada moce. Pytając tym samym o cel jego przybycia, John wyjaśnił, że jest wielu podobnych ludzi potocznie nazywanymi przewodnikami. Okazało się, że tak naprawdę to on był bestią. Jednocześnie poza mocami niszczenia miał zdolność wybudzania mocy przewodników. Wraz z osiągnięciem pełnej gotowości do aktywowania I P P, Cole spotkał się ze swoimi znajomymi, Zeke'iem, Kuo oraz Nix. Wyjaśnił im wtedy, kim tak naprawdę jest bestia. Cole próbował uruchomić urządzenie, niestety okazało się, że nie tylko może zabić potwora, ale też wszystkich przewodników na całym świecie, łącznie z protagonistą. I tutaj Cole staje przed najważniejszą decyzją, która będzie miała wpływ na całą ludzkość. Może zabić bestię, lecz on, jak również wszyscy przewodnicy na świecie zginą, lub zdradzić całą ludzkość i pracować z Johnem White'em, żeby przewodnicy mogli przetrwać. W negatywnym zakończeniu Cole współpracuje z Johnem oraz Kuo i tam mierzy się z rebeliantami oraz Nix i Zeke'iem, których ostatecznie zabija i niszczy I P P. Po tamtych wydarzeniach protagonista przejmuje moc bestii i sam się nią staje.
Kanonicznie jednak Cole zdecydował się zabić bestię i współpracując razem z Zeke'iem, Nix oraz rebeliantami udało im się pokonać głównego antagonistę. Po uruchomieniu I P P stworzyło potężną wiązkę energii, która objęła obszar całej planety, doprowadzając do śmierci wszystkich przewodników i samej bestii. Mimo śmierci tysięcy, urządzenie także powstrzymało rozprzestrzeniającą się plagę. Niestety, Cole zginął, ale przez mieszkańców New Marais był uważany za bohatera, który oddał swoje życie dla ludzkości. Po uroczystości jego ciało zostało przetransportowane łodzią Zeke'a, gdzie Dunbar samotnie się z nim pożegnał i zaznaczył, że mimo różnic gatunkowych między przewodnikami a ludźmi, nikt nie miał w sobie więcej człowieczeństwa niż Cole MacGrath.